Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Duch wyprowadził Jezusa na pustyni, a przebywał na pustyni 40 dni, kuszony przez szatana i był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Tak na samym początku naszego rozważania chciałbym wam coś powiedzieć. Czy wiecie, że diabły zrobiły spotkanie, naradę? Posłuchajcie takiej anegdoty, przypowieści. Spotkały się diabły na swym debatowaniu. Debatują o tym, jak łatwo sprowadzić duszę do piekła. Padały różne propozycje. Jedna z nich brzmiała tak. Wmówmy ludziom, że Boga nie ma. Wmówmy im to. Nie, to nie działa, stwierdził jeden ze starszyzny. Ludzie mają Boga jakby zaszczepione w swoje jestestwo. To nie działa. To może dajmy im dużo pieniędzy, by popadli w pychę, a wtedy to już z górki. Tak, to jest dobry pomysł. Na pewno, tak, stwierdził jeden z mądrzejszych, ale prędzej czy później oni sobie przypomną, że potrzebują czegoś więcej niż pieniędzy i wracają do Boga. Wtedy wstał młodziutki uczestnik narady diabelskiej i powiedział: wmówmy ludziom, że mają dużo czasu. Po prostu, że mają na wszystko czas. Na nawrócenie, na modlitwę, na Boga, że zawsze z tym zdążą. Wmówmy im to. Wielki aplauz powstał wśród zebranych, bo to sposób, dzięki któremu ludzie nawet się nie spostrzegą, gdy już będą na prostej drodze do piekła. To jest super pomysł. I zaczęli działać.
Teraz powiedzcie mi, kochani, czy ta anegdota nie jest prawdziwa? Przecież nam ciągle wydaje się, że na nawrócenie, na zmianę życia mamy czas. Wciąż mam czas, przecież mam zaledwie lat 20, 30 czy 40. Na modlitwę i pokutowanie przyjdzie czas na starość. Mam czas. A czy jesteś pewien? Czy jesteś pewien, że wychodząc z kościoła dotrzesz do domu? Czy ty jesteś tego pewien? Może umrzesz za chwilę. Może wypadek, może zawał, może jeszcze coś innego. Może umrzesz za chwilę. Nikt z nas tego nie wie. Nikt, kompletnie nikt. Jezus mówi, bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się. Nawracajcie się już teraz. Nawracajcie się już teraz, bo możecie nie zdążyć przed przyjściem Bożego Królestwa. Nawracajcie się. Słuchajcie, początkiem nawrócenia jest spowiedź sakramentalna. To jest początek nawrócenia. Musisz wszystko, co w tobie złe, oddać Panu Jezusowi. Musisz to oddać Panu Jezusowi, by zabrał to z sobą na krzyż i tam umarł po to, byś ty mógł żyć. Idąc dalej w naszych tych rozważaniach o mszy świętych, chcę podkreślić, że dla pełnego uczestnictwa we mszy świętej konieczne jest pozostawanie w stanie łaski uświęcającej. Dzisiaj właśnie ten sakrament, akt pokuty, czyli powinieneś być po spowiedzi. Jest taka możliwość, że zawsze spowiedź jest zawsze można z niej skorzystać, nawet w czasie mszy świętej, chociaż nie jestem tego zwolennikiem, bo wtedy uciekają nam te główne wartości mszy świętej, to, co się dzieje na mszy świętej, gdzieś nam ucieka. Gubimy się w tych ważnych momentach. Jednak by moje serce, by twoje serce było prawdziwie czyste na mszy świętej, musisz odbyć tak zwaną spowiedź. Spowiedź, chociażby tę spowiedź powszechną, gładzącą grzechy lekkie. Jest kilka form aktu pokuty, jednak niezależnie od tego, która będzie zastosowana na mszy świętej, ważne jest, byś w tym momencie, w momencie spowiedzi powszechnej, szczerze przepraszał za swoje winy.
Żebyś szczerze przepraszał. I tu znowu wraca nam to, że powinniśmy wcześniej wychodzić z domu na mszę świętą, by dobrze się przygotować, dobrze, jeżeli chociażby w drodze do kościoła, czy oczekując na rozpoczęcie mszy świętej, byś zrobił rachunek sumienia, by w tym krótkim momencie Eucharystii wiedzieć, za co przeprosić Pana Boga, za co przeprosić Pana Boga i bliźniego. Będziesz się publicznie spowiadał. Słuchajcie, zobacz, publiczna spowiedź, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. To jest, my się publicznie przed sobą spowiadamy. Tylko czy ja zdaję sobie z tego sprawę, z tych słów? Czy ja wiem, w jaki sposób zgrzeszyłeś, na przykład zaniedbaniem? Czy ja mam tego świadomość? Tu jest pytanie, gdzie twoje myśli były grzeszne? Czy ja mam tego świadomość? Czy może zwyczajnie klepiesz formułę? Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że bardzo zgrzeszyłem. Myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem, zupełnie jak wlazł kotek na płotek i mruga. Miał, miał. Bezmyślnie. Słuchajcie, no bo tak jest. Przeprośmy za Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry. Ciach, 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 ciach. Ale czy ja zrobiłem, czy ja zrobiłem, czy ja wiem, nie zrobiłem, czy ja wiem, za co ja Pana Boga przepraszam? Każdy grzech ma znaczenie dla całej wspólnoty Kościoła. To jest grzech, który ma znaczenie dla wspólnoty Kościoła. Wszyscy jesteśmy mistycznym ciałem Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, mistyczne ciało Jezusa Chrystusa, którego głową jest Jezus. Jeżeli na twojej nodze, ręce, obojętnie gdzie, pojawia się rana, która boli, może być mała i duża, to ci przeszkadza. Przeszkadza ci, prawda? Boli cię, swędzi cię. Nieraz owijasz, leczysz. I tak samo jest z mistycznym ciałem Chrystusa, czyli z Kościołem. Jeżeli jedno z nas grzeszy i na przykład, jeżeli używa wulgaryzmów, które są zgorszeniem dla dzieci, czy kogoś starszego, czy obojętnie kogo, to one są naroślą, która drażni całą wspólnotę. Rozumiesz to? Ona drażni całą wspólnotę. Ale ja mówię, no przecież no bez przesady. Słuchajcie, co się dzieje z naszym językiem polskim, pięknym, ojczystym. Ja wam powiem, zacytuję wam piękny wiersz. Wiersz, który został, słyszałem go w telewizji. Wypowiedziany przez pięknego, młodego człowieka.
Ojczyzno moja. Ti, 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 ti. Ojczyzno. Ti, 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 ti. Rozumiecie, wiecie, co to jest? Słuchajcie, my, dzisiejsi ludzie, jeżeli nie powiedzą słowa na K, H i inne, wszystkie inne rzeczy, wulgaryzmy, oni nie powiedzą, nie potrafią sklecić zdania. Słuchając w pociągu, na przystankach, w kolejce, to jest samo ti, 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 ti. Dlaczego? Może dziecko, które usłyszy, może chłopiec, może dziewczynka, które usłyszy brzydkie słowo i samo zacznie go używać, rozsiewając wulgaryzmową zarazę. To może jest twoja wina. Może jest twoja wina, bo ty się nie pohamowałeś. Zobacz, nawet ten lekki grzech braku czystości języka. Lekki niby braku czystości języka, braku kultury języka nie pozostaje bez echa. Spowiadając się w akcie pokuty, tak samo jak w konfesjonale, masz chcieć pozbyć się swoich złych skłonności, jak grzechu ciężkiego. Za każdym razem duchowo stajesz pod krzyżem Jezusa, a każdy twój grzech to cios dla Zbawiciela. Grzech ciężki. Grzech ciężki to uderzenie, zadanie biczem, takim biczem z haczykiem. Jeszcze wyrwać ciało Jezusa. Wyrwać, bo to jest za mało uderzyć. To jest grzech ciężki. Grzech lekki jest uderzeniem batem, ale każdy z nich, każdy grzech zadaje ból Chrystusowi. To, że plotkujesz, kłamiesz, klniesz i tak dalej, że nie przebaczasz, że nie potrafisz zapomnieć urazy, to poszczególne uderzenia, cios za ciosem w Chrystusa, tylko różnymi przedmiotami kaźni. Chrystus jednak musi przyjąć te razy. Chrystus musi przyjąć te razy, bym ja mógł obmyć się w Jego najświętszej krwi, byś to mógł zrobić Ty, byś Ty mógł dostąpić każdej łaski. To jest właśnie spowiedź. Dostąpić każdej łaski. W akcie pokuty z całego serca żałuj, że Jezus musi tak za ciebie cierpieć. Miej świadomość tego. Uderzając się w piersi, mów: moja wina, moja bardzo wielka wina, i prawdziwie żałuj za konkretne przewinienia, te, które sobie przypomniałeś w rachunku sumienia. I zobacz, jeżeli sobie nie przypomnisz, jeżeli będziesz mówił, Żałuję, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem. W porządku, to jest ta piosenka, wlazł kotek na płotek. Reguła, formułka. Jeżeli sobie tego nie przypomnisz, nie uświadomisz, jeżeli ty w tym przykładowo nie uświadomisz sobie, Panie Boże, mogłem wyciągnąć rękę do przyjaciela, do znajomego, do sąsiada, do kogoś z rodziny i powiedzieć przepraszam, gadaj ze mną, nie bądź już na mnie zły. I tego nie zrobiłem i nie przeprosisz za to, to wtedy jaki ma sens przebaczenie, akt pokuty? Bądź świadom, bądź świadom, za co przepraszasz. Uwaga! Z grzechami lekkimi też należy podejmować walkę. Z grzechami lekkimi też trzeba podejmować walkę. Trzymając się przykładu z wulgaryzmami, bo to jest taki fajny przykład, nie fajny, ale przykład, który jest tak na czasie. Zadaj sobie pytanie, czy z mszy świętej na mszę świętą mniej klniesz, mniej mówisz złych, wulgarnych słów. Czy dzisiaj powiesz sobie, nie, cały tydzień nie użyję ani jednego wulgaryzmu? Czy przyjdziesz za tydzień i powiesz, Panie, wytrzymałem, dałem radę. I tak dzień po dniu, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu. A może uważasz, że taki lekki bacik Panu Jezusowi nie robi różnicy. Jeden w tą czy we w tą. Zobacz, jak wielka treść jest w akcie pokuty, który tak często lekko odklepujesz w pół minuty. To nawet nie jest pół minuty. Możesz sobie sprawdzić czasowo. Formuła spowiadam się Bogu, czy trzykrotne Panie zmiłuj się nad nami. Tak szybko mija. Tak szybciutko. Musisz dobrze odbyć akt pokuty, by z czystym sercem przyjąć Słowo Boże i brać udział w Eucharystii, gdy Bóg umiera za Twoje grzechy, za nasze grzechy, za moje i Twoje. Stań w prawdzie, by za chwilę razem z Chrystusem złożyć całe swoje życie w ofierze. Złóż całe swoje życie w ofierze. Akt pokuty gładzi grzechy lekkie. Do zmazania grzechów ciężkich niezbędna jest spowiedź w konfesjonale. Nawracajcie się. Nawracajcie się dziś, bo czas się wypełnia i bliskie jest Królestwo Boże.
Czy ty to słyszysz? Bliskie jest Królestwo Boże. A ty mówisz w tej chwili: Panie Boże, mam czas jeszcze na Komunię Świętą. Jeszcze mam czas, bo jeszcze jestem młody. Jeszcze zdążę Cię przyjąć. A jak nie zdążysz? Nie masz czasu. Nie mamy tego czasu. Zmianę życia musisz zacząć od dziś. Najlepiej od pojednania się z Bogiem w spowiedzi sakramentalnej, a na każdej mszy świętej, w spowiedzi powszechnej. Przepraszaj za te lekkie, powszednie grzechy. Tylko nieustanna zmiana na lepsze otwiera cię na coraz to większe łaski. Otwiera cię na coraz większe łaski. Chcę ci powiedzieć coś tak normalnego jeszcze. Wierzysz ty w łaskę Bożą i wiesz, co to jest ta łaska Boża? Chcę ci powiedzieć, słyszałeś na pewno, że ktoś powiedział, kto daje, ten dwa razy dostaje, prawda? Słyszałeś to. A czy zwracasz ty na to uwagę? Zobacz, ile razy jest tak w życiu, że pomożesz komuś tak bezinteresownie i potem wpada. Dasz przysłowiowym 10 zł, dostajesz 60 zł i ty nawet, bo nie pamiętałeś zwrot z podatku, bo coś znalazłeś, bo gdzieś zgubiłeś pieniądze, one przyszły z powrotem, bo ktoś ci po prostu zrobił prezent i ty nie widzisz o tym, nie pamiętasz nawet o tym, że ty też dałeś, ty też pomogłeś, więc Pan Bóg ci zwrócił. Pan Bóg dał ci stokrotność. Ale czy ty to widzisz? To jest pytanie. Otworzyć się na łaskę Bożą. Tylko pamiętaj, to 50, 60 zł, albo 100, albo 600 zł. Jeżeli ty pomyślisz tak, Panie Boże, ja dam tutaj biednemu stówę, a dostanę 600, to Pan Bóg ci fija da. Smak. To nie tak działa. Ty masz dać bezinteresownie. Nawracajcie się. Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Boże. I wierzcie w Ewangelię. Bądźcie dobrzy. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, mówi Pan. Amen.